I was running through the six with my woes.
Running through the six with my woes.
Cześć dziewczyny! Dzisiaj zapraszam Was na ten makijaż, który mam na sobie. Ja mam dzisiaj w planach domówkę, dlatego wybrałam coś takiego, co nie jest ani zbyt eleganckie, ani szykowne. Po prostu zwykły, matowy, brązowy makijaż, kreska i ciemne usta, które są teraz hitem sezonu. Dzisiaj spróbuję również kilku nowych kosmetyków, które albo dopiero zakupiłam, albo których mam próbki. Na przykład podkład dzisiaj mam na sobie pierwszy raz i nawet nie posiadam jeszcze samego podkładu, tylko sobie wzięłam z Rossmanna próbkę. No i zobaczymy. Przy okazji go przetestuję i zobaczę, jaka jest jego trwałość i potem będę mogła Wam zrecenzować, jak on się trzyma i jak on działa. Dlatego też, nie przedłużając, zapraszam Was na ten właśnie makijaż. Zaczynam make-up od nałożenia zielonej bazy, ponieważ jak widzicie mam tutaj takie różowe miejsca. I następnie nakładam podkład z Loreala, który próbuję dzisiaj po raz pierwszy. Jak zresztą mówiłam już wcześniej, wzięłam sobie próbkę z Rossmanna, o właśnie w takim słoiczku. Te słoiczki są dostępne w Rossmannie i bez problemu możecie sobie po prostu z testera trochę wycisnąć i spróbować, jak Wam się ten podkład podoba. Następnie używam moich dwóch ulubionych korektorów, czyli Bourjois HealthyMix i MAC Prolongwear Concealer. I nakładam je też dookoła ust, ponieważ jak mogłyście wcześniej zauważyć, mam dookoła ust taką znacznie ciemniejszą pigmentację skóry. No i po prostu, żeby to wyrównać, zazwyczaj dokładam jeszcze trochę jaśniejszego korektora. A następnie pudruję te wszystkie zakorektorowane miejsca pudrem z Inglota. Jest tak super ten puder, mega trzyma, nie trzeba wcale go dużo, ale po prostu świetny jest. Do brwi używam pomady z Inglota. Ja mam kolor szesnaście. No i przyznam, że ten kosmetyk jest absolutnie nie do zdarcia. Miałam już różne kosmetyki, czy farbki, czy cienie i zawsze były pewne problemy, a z tym nie ma żadnych problemów. No poza tym, że trzeba się to nauczyć obsługiwać, bo na początku efekt jest taki dosyć dramatyczny, ale potem jak się nauczy tak lekką ręką to nakładać, to naprawdę wychodzi świetnie. Po prostu kocham ten produkt. Tym razem jasną kredką rozświetlam łuk brwiowy i potem po prostu tą kredkę rozsmarowuję pędzlem. Jest to świetny efekt rozjaśnienia.
Następnie pudruję twarz. Jednocześnie od razu zastrzegam, że ja używam bardzo mocno matującego pudru, czego nie polecam wszystkim, bo ja mam jednak skórę mieszaną albo tłustą, więc jeżeli macie skórę normalną lub suchą, no to nie ma sensu używać tak mocnego pudru, bo was kompletnie zasuszy i będziecie miały problem ze skórą. Oczy matuję zwykłym beżowym cieniem. Jako posiadaczka opadającej powieki zawsze muszę, każdy make-up zaczynam od blendowania właśnie brązowych, jasnych cieni tutaj na powiece opadającej, żeby ją trochę schować. Nie będę was okłamywać, że jest to szybka i łatwa <laughs> praca. Po prostu trzeba się nieźle namachać, nablendować. A jednocześnie jak macie fajne pędzle, to to naprawdę nie jest takie trudne. Jak widzicie, ja używam bardzo dużego pędzla, więc robię po prostu takie siu, siu, siu w jedną, w drugą stronę i naprawdę efekt jest bardzo fajny. Tylko kluczem jest to, żeby nie nabierać za dużo cienia naraz i wtedy nie będziecie miały plam. Lepszy efekt dla mnie dają takie duże, fajne, puchate pędzle. I ja mam takie pędzle w różnych rozmiarach. Teraz właśnie używam takiego mniejszego do nałożenia ciemniejszego cienia na zewnętrznej części oka, ale potem i tak użyję tej mojej dużej kulki do roztarcia tego wszystkiego razem, bo nie lubię mieć takich osobnych warstw, osobnych elementów. Zawsze bardzo sobie cenię, jeśli w make-upie wszystko jest mocno połączone ze sobą. Ja osobiście uważam, że te pędzle do blendowania z Hakuro są świetne, bo jakość jest dużo wyższa niż cena. I dzięki temu, co teraz zrobiłam, mam solidnie schowaną tą opadającą część powieki. I teraz będę jeszcze wydobywać na wierzch to, co chcę, żeby było widoczne. Tym razem nie używam żadnego błyszczącego cienia, ponieważ chcę, żeby makijaż oczu nie przytłaczał ust. Tym razem usta rządzą, więc oczy będą takie bardzo neutralne, schowane, matowe, a właśnie usta będą tutaj rządziły całym makijażem. Ponieważ mam opadającą powiekę, to bardzo często zdarzało się tak, że mój eyeliner po paru godzinach noszenia się odbijał. I po prostu byłam tak wściekła, że zaczęłam na co dzień używać Duraline do każdego eyelinera, żeby po prostu był wodoodporny. I dzięki temu w ogóle mi się nie odbija. Nigdy w życiu jeszcze nie miałam z nim żadnej wpadki. Ostatnio w ogóle szukam jakiegoś fajnego pędzla do eyelinera, bo ten jest za długi i za miękki i przez to nie mam takiego, nie mam takiego poczucia, że mam pełną kontrolę. Dlatego jakbyście polecały jakiś fajny pędzel do eyelinera, to mega proszę o jakieś info, bo trochę się z tym tematem ostatnio zmagam.
Żeby trochę wzmocnić efekt na oczach, doklejam sobie jeszcze takie akcenty, czyli po prostu połowę regularnego wachlarza. Plus ten model ma to do siebie, co jest bardzo fajne, uważam, że te rzęsy nie są długie. One są nawet krótsze od moich naturalnych rzęs, przez co uzyskujemy taki efekt mocnego zagęszczenia rzęs, takiego kociego oka, ale nie ma takiego dramatycznego wydłużenia, co uważam nie zawsze jest takie potrzebne. I będę teraz przechodzić do konturowania, które jest moją ulubioną częścią makijażu. I jak zawsze ja bronzery nakładam skośnymi pędzlami, ponieważ wtedy mam największą kontrolę nad tym, co się właściwie dzieje z tym produktem. I od paru miesięcy już używam tego samego połączenia dwóch bronzerów, czyli bronzera z Inglota, to jest puder H D w kolorze pięćset pięć oraz Bahama Mama. Jednocześnie puder z Inglota jest tak zimnym kolorem, że nakładam go tylko na podbródek i szczękę oraz tutaj na kości policzkowe i na niego nakładam Bahamę Mamę, który jest cieplejszym kolorem, ale w ogóle nie jest pomarańczowy. To jest taki po prostu oliwkowy, piękny brązowy kolor, taki bardzo zdrowy. I tym bronzerem potem konturuję całą resztę twarzy, ponieważ ten puder z Inglota kompletnie się do tego nie nadaje. Ma się wrażenie, że skóra jest taka wręcz zgaszona, tak jakby tra- twarz traci życie, jak się go nakłada na czoło i nos. Do różu już od dłuższego czasu używam takich dużych pędzli, bo dzięki temu nie mam takiego paska, tylko mam taką świetnie rozblendowaną mgiełkę. Ja ogólnie bardzo nie lubię skośnych pędzli do różu, bo mam wrażenie, że są zbyt małe i robią za bardzo taki ef- dają taki efekt paska. Dzisiaj moim rozświetlaczem jest Mary Lou, który niestety ostatnio spadł mi na ziemię i się rozpadł. I próbowałam już wielu sposobów, ale ciągle nie mogę go z powrotem scalić. Niestety. No i gwiazda dzisiejszego wieczoru, czyli moja nowa kredka matowa do ust. Przyznam, że ten kolor jest cudowny, uważam. A jednocześnie jego praktyczność na co dzień sprawia, że go za często nie noszę. No bo te kredki niestety się bardzo zjadają. Naprawdę bardzo szybko, bardzo łatwo kolor znika z ust.
Jak już widzicie, to cały make-up. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Same widziałyście, że nie było to nic zbyt trudnego. Coś, co każdy może wykonać, a jednocześnie jest to coś, co naprawdę robi wrażenie. Jest to coś, co się rzuca w oczy i naprawdę w takim make-upie ciężko jest kogokolwiek przegapić. Ta kredka, którą ja użyłam, jest według opisu matowa, chociaż dla mnie to jest taki półmat, dlatego też, żeby osiągnąć taki efekt, musicie to przypudrować. Dlatego jeżeli kupicie sobie ją, bo się Wam spodoba kolor, który jest super, to nie zdziwcie się, że ona nie jest taka kompletnie matowa, a u mnie jest. Po prostu przyklepałam ją delikatnie transparentnym pudrem. Jeżeli Wam się podobało, to zapraszam do subskrybowania i lajkowania oraz oglądania moich innych filmików. Jeżeli chcecie, to znajdziecie mnie również na Snapchacie i Instagramie.